Cześć wszystkim, witajcie serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o artykułach plastycznych ze sklepu KIK. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zaczynamy. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi filmikami. Na początku powiem Wam, że najbardziej zaskoczyło mnie podobrazie w kształcie motyla i zastanawiam się, czy ktoś w ogóle testował malowanie na takim podobraziu. Szkoda, że nie było takich standardowych, prostokątnych podobrazi albo jakichś innych podkładów malarskich. Nie wiem, czy już wspominałam, ale bardzo lubię techniki decoupage, mix media. Zatrzymałam się więc w sklepie przy tych materiałach i powiem Wam, że można tam naprawdę znaleźć ciekawe rzeczy. Sporo wyboru było w taśmach dekoracyjnych i one mi trochę przypominały taśmy washi tape. Jedyne farby, jakie w ogóle znalazłam, to farby akrylowe. Było sporo farb brokatowych, ale nie miałam pomysłu po prostu na ich wykorzystanie. Moją uwagę przykuł zestaw składający się z dwóch ołówków, temperówki oraz gumki do wymazywania. Zestaw był w miarę tani, no i chciałam go koniecznie przetestować. Gumek do ścierania było całkiem sporo. Znalazłam także gumki pakowane po 5 sztuk w kształcie syrenich ogonów. W ogóle rozśmieszyły mnie te kształty. Każda gumka miała inny kolor i powiem Wam, że trochę kusiła do zakupu. No ale gdybym była młodsza, podejrzewam, to bym się chyba zdecydowała. No dobra, i zaczynamy od zestawu z ołówkami, z temperówką i z linijką oraz z gumką. Te ołówki nie były wcześniej zaostrzone. Ja sobie pozwoliłam już je zaostrzyć. W temperówce znajdują się dwa otwory, jeden większy, drugi mniejszy. No i powiem Wam, że podczas temperowania ołówek się strasznie łamie. W ogóle ta obudowa też tutaj się gdzieś tam nam wyrywa. Podczas temperowania ta folia się tak ślizga, no tak w ogóle nieprzyjemnie się temperuje. No ale okej, udało mi się w miarę szpic jakiś osiągnąć. Podejrzewam, że od samego temperowania szybko zużyje mi się ten ołówek. Ten ołówek podejrzewam, że jest standardowy, taki szkolny, typu HB. Gumka do wymazywania jest taka trochę założona jakoś jakimś papierem. Ten papier nie jest do końca przyklejony, także podejrzewam, że go w ogóle zdejmę i będę wymazywać bez tej obudowy. A szkoda, bo podczas pracy, wiadomo, gumka czasami się nam brudzi. Linijka 15 cm. Wybrałam ją też między innymi ze względu na to, że czasami robię pracę z dekopeżem, także wydaje mi się, że mi się przyda. Fajnie, że ta temperówka ma pojemnik. Ja zazwyczaj korzystam z temperówek bez pojemników, wiecie, te wióry się gdzieś tam przeszkadzają, muszę sprzątać co chwilę, a więc to jest spoko. Dobra, i kolejną rzeczą to są zakreślacze. Wybrałam je ze względu na kolor. Podejrzewam, że mają końcówkę ścięto, chociaż tutaj nie ma żadnego Określenia, ani obrazka, ani napisu, jak w ogóle w środku te markery wyglądają. Powiedziałabym, że są to kolory bardziej takie pastelowe niż neonowe. Ten zestaw kosztował 8,99. No i dobra, i udało mi się rozpakować. Fajnie, że tutaj mają taką powłokę jakby gumową. Fajnie się trzyma, nie są takie śliskie. No i zobaczymy, jak wyglądają w środku. Nie, są okrągłe. Myślałam, że są ścięte. Zobaczymy, jak sprawdzają się w praktyce. One chyba są alkoholowe, bo nawet czuć zapach taki markerów typowo alkoholowych. Ten marker akurat na pierwszy rzut oka wygląda, że będzie bardziej pomarańczowy, ale z tego co widzę tak po wstępnych próbach, że kolory są zbliżone na obudowie zewnętrznej do tych właśnie na papierze, także spoko. No i kolejna rzecz to są farby akrylowe 75 ml. Wyboru w kolorach za bardzo nie było, także wybrałam takie, które mi się podobały i które uznałam, że można nimi coś namalować. Były takie kolory na przykład brokatowe albo takie typowo dekoracyjne. Mi akurat takich farb za bardzo nie potrzeba, nie lubię kupić coś, co później mi zalega gdzieś w szufladzie albo w pudełku. Ta tubka zawiera 75 ml i one mnie kosztowały 4 zł. W każdym razie jest informacja, że są wyprodukowane w Chinach, także nie ma też co oczekiwać jakiejś super profesjonalnej jakości. No i do farb akrylowych też kupiłam pędzelki, zestaw 5 pędzelków płaskich. Dwa są, widzę, trochę ścięte. Taki zestaw kosztuje 8,99. No dobra, i co my tu mamy? Pędzle są syntetyczne, w miarę dobrze, solidnie wykonane, widać, że są równo ścięte i dosyć, powiem, że gęste. Te włosie jest gęsto osadzone. Skówka też wydaje się być całkiem solidna. Widzę tutaj sklejenie między skówką a trzonkiem, także być może ten klej potrzyma na długo i się nie rozklei. Podoba mi się trzonek, on jest taki przezroczysty, plastikowy. Pierwszy raz w ogóle się spotykam z takimi kolorami. Jest jeden pędzelek do szczegółów, jeden większy, płaski. No i tak jak wcześniej tam widzieliście w sklepie, kupiłam też taśmę. Tu są 3 tasiemki po 3 metry i one kosztowały mnie 4 zł. I jest jedna taśma srebrna. Z tego co widzę, to nie ma ona precyzyjnych tutaj zakończeń. Ona jest tak jakby trochę poszarpana. Wzięłam ją ze względu właśnie na to, aby robić ramki w obrazkach na przykład akrylowych albo akwarelowych. Ciekawe, czy będzie ściągała papier. Ta również jest srebrna z jakimiś dodatkami błyszczącymi. I ta troszeczkę ciemna, szara.
jakby brokatowa. No i ostatnią rzeczą, którą kupiłam, to jest kubeczek taki tekturowy, który bardzo mi się podobał. On kosztował 6,99 i powiem Wam szczerze, że jak za taką cenę nie wiem, czy on jest tyle warty. Bardzo podoba mi się taki geometryczny wzór. On jest w takim fajnym pastelowych, jakby świecących kolorach. No i tutaj wydaje mi się, że świetnie też się sprawdzi na przechowywanie materiałów, na przykład do malowania albo do rysowania. Do przetestowania farb akrylowych przygotowałam sobie dodatkowo blok akrylowy o gramaturze 230 g na metr kwadratowy. Szkoda właśnie, że nie znalazłam w Kiku podkładów malarskich, bo chciałam, aby moja praca składała się stuprocentowo właśnie z artykułów z Kiku. No i jeśli chodzi o farby akrylowe, to wszystkie tubki są zaklejone takim sreberkiem, a konsystencja barw jest bardzo wodnista. Niestety farba ma bardzo słabe krycie i należy wykonać kilka warstw, aby pokryć kartkę lub płótno. No ale też nie ma co oczekiwać od farbki za 4 zł chińskiego producenta, że będzie najlepsza i że spełni nasze najśmielsze oczekiwania. Podoba mi się w ogóle to, że kolory, które wybrałam, są żywe, wyraziste, no a przy połączeniu różnych farb wychodzą całkiem fajne odcienie. Na tubkach nie ma informacji o kolorach, jest tu napisane tylko, że farba jest akrylowa i znajduje się tu 75 ml pojemności farby. Myślę, że dla osoby początkującej jest to wystarczająca informacja, choć fajnie by było znać nazwy kolorów. Pędzlami bardzo dobrze mi się pracowało. One są bardzo miękkie, więc trzeba wyczuć moment, jaka ilość farby jest odpowiednia. Nigdy wcześniej nie malowałam chmur płaskimi pędzlami, więc jest to dla mnie jakieś nowe doświadczenie. I mimo że pędzle nie mają numeracji, nie są profesjonalne i są przeznaczone właściwie z myślą o małych artystach, to mogę je polecić także osobom dorosłym. Co do ołówków, to powiedziałabym, że one są bardziej miękkie niż HB. Dla mnie istotne jest to, aby ołówek dał się zatemperować w szpic w miarę szybko, żeby się nie kruszył podczas temperowania. No i tutaj udało mi się go zatemperować, ale łatwo nie było. Folia zamieszczona na ołówku słabo się temperuje i sprawia wrażenie, jakby odstawała od ołówka. Najlepiej byłoby ją w ogóle całkowicie zdjąć. Jeśli pamiętacie szkolne ołówki, to zapewne wiecie, o co mi chodzi. Jeśli chodzi właśnie o gumkę, to jest ona bardzo twarda, oporna na wycieranie na kartce papieru. Myślałam na początku, że rozmarzy mi tylko grafit ołówka, ale całe szczęście się pomyliłam. Dosyć ładnie wyciera grafit ołówka. No i myślę, że będzie u mnie pełnić taką rolę awaryjnego narzędzia do pracy. Trochę się zastanawiałam, co najlepiej narysować przy użyciu trzech kolorów markerów. Zdecydowałam się ostatecznie naszkicować ołówkiem doniczkę z drzewkiem cytrynowym. Jakość markerów jest tutaj miłym zaskoczeniem. Markery są dobrze napigmentowane, mają dobre krycie właśnie na kartce papieru. Ciekawa jestem, na jak długo mi posłużą, ale sądząc po intensywności kolorów, intensywności pigmentacji, Myślę, że będą one do wielokrotnego użytku. Markery mogą się szybko wysuszyć za pół roku albo nawet za kilka miesięcy. Także aby coś więcej powiedzieć na ten temat, trzeba trochę porysować, pomalować takimi markerami, ale pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Kolory na papierze nieznacznie się różnią od kolorów na obudowie zewnętrznej. Można takie kolory łączyć, choć przy połączeniu różu i żółci jest to widoczne, ale już przy połączeniu zieleni i żółci jest trochę słabo. Można więc powiedzieć, że jakieś minimalne cieniowanie jest możliwe. Markery na pierwszy rzut oka wyglądały jak zakreślacze do tekstu. No i myślę, że pewnie taka jest ich główna funkcja, ale dzięki okrągłym końcówkom pisaki mogą służyć do różnych rysunków, ilustracji, jako dodatek właśnie do naszych rysunków. I to jest fajne. No dobra, i to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek kupowałeś jakieś narzędzia, artykuły plastyczne właśnie w Kiku. Jak Ci się nimi pracuje, czy jesteś zadowolony z nich? Mile widziana także łapka w górę oraz subskrypcja mojego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!